Witam. Krótkie spojrzenie na rynek przed otwarciem. No i dostaliśmy tutaj to, o czym mówiłem. Dostaliśmy tutaj te high. Co prawda na overnightie i to było spowodowane newsami, ale wcale nie jestem zdziwiony tym, co się wydarzyło. Mimo wszystko, że wczoraj nie przetrzymałem swoich longów, zamknąłem je przed zakończeniem sesji, ale w trakcie, ze względu tutaj na ten słaby dołek. Ponownie zostawiamy słaby dołek. Ze względu na to, że ta struktura tutaj no jest bardzo słaba, zwiększa nam się szansa na to, że po prostu jeszcze zostaniemy w tej równowadze. Jeszcze odwiedzimy tutaj te dolne rejony. Być może nie, natomiast prawdopodobieństwo jest większe, że właśnie tak się stanie. Oczywiście overnight mamy long, 100% long, bezapelacyjnie. Więc obserwacja, czy będzie jakaś kontrakcja na początku. Otwieramy się też gapem. Natomiast tutaj możemy zauważyć, że mieliśmy 2 dni równowagi i dostaliśmy tu wybicie z tej równowagi. Natomiast no, nie było kontynuacji. Widać, że tutaj ten ruch został odrzucony. Natomiast na czym będę skupiał swoją uwagę dzisiaj, to czy tutaj będziemy w stanie ten szczyt overnighta pokonać. Jeśli nie, ja chcę tutaj budować moją pozycję short. Targetuję z drugą mańkę tej równowagi, w której się teraz obecnie znajdowaliśmy, nie? Mogę być w błędzie, jeżeli zaakceptujemy handel powyżej 64, no to jestem w błędzie i zamykam to. Natomiast do poziomu 64 chcę gdzieś tam skalować swoją pozycję short. 1/3 już mam tutaj gdzieś zrobioną, czyli załadowaną i czekam dalej na co jeszcze zobaczymy na sesji amerykańskiej, nie? Więc tak to wygląda na ten moment. Tutaj też widać, że odbyliśmy się dokładnie od wczorajszego high. To też nie sugeruje nam, że to było jakieś mocne podkupienie tutaj rynku.
Dzisiaj mamy też dane z zasobów ropy naftowej, więc może się pojawi zmienność. Natomiast, no tak jak mówię, wszystko tutaj, co będzie, to ja chcę to zbierać pod shorta. Być może do końca tygodnia zobaczymy, jak to się wyklaruje. Jest to tak jakby trade, który biorę pod uwagę na 1-2 dni, tak? Czyli nie sądzę, że to dzisiaj się wydarzy i dzisiaj <laughs> zjedziemy całą strukturę. Natomiast mam to na uwadze, że jest spora szansa na to, nie? Więc zobaczymy. Wystarczy sobie zwrócić uwagę tutaj, jak to jest prowadzone. Tutaj nie mamy ekscesu. Tutaj nie mamy, tutaj mamy słaby dołek. Tutaj mamy ponownie słaby dołek. Tutaj mamy ponownie słaby, słaby punkt referencyjny. Mogą mieć rację i mogą to dalej ciągnąć do góry, natomiast to było spowodowane newsami. I tutaj mamy to gdzieś, wiem, że to jest zaklepane na overnightie, nie ma to takiej większą jakby wagę by to miało, gdybyśmy to pokonali na sesji amerykańskiej. Natomiast mimo wszystko uważam, że no tutaj może być, no mam powrót do równowagi po prostu na ten moment, nie? Gdybyśmy się tu przewijali wyżej, zaakceptowalibyśmy handel powyżej 64, no to wiadomo, że no scenariusz ten jest zanegowany, nie? No ale taki mam dzisiaj plan na sesję. Nie mam zamiar go realizować. No, więc to tyle z mojej strony. Jeszcze sprawdźmy sobie wolumen. Wolumen jest dość spory jak na początek. Jest dość spory jak na początek sesji, ale no, tak jak mówię, jak takie rzeczy się dzieją, właśnie jakiś news się pojawi, no to zazwyczaj wolumeny są większe, nie? No to tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i udanej sesji. Pozdrawiam.